Spawalnictwo na Politechnice Wrocławskiej, ono jest rozczłonkowane na różne, różne katedry, które się wzajemnie wspomagają. Nasz zespół spawalnictwa, ten, ten taki typowo spawalniczy, zajmuje się technologiami łączenia, natryskiwania cieplnego oraz badania materiałów i liczy około dwudziestu osób. Część z Państwa miała tutaj zajęcia z różnych, w różnych formach z tymi pracownikami. Oczywiście zajmujemy się tutaj zrobotyzowanymi technologiami. Robotów w tej chwili jest więcej niż techników, niż spawaczy i tak chyba będzie w przyszłości w zakładach przemysłowych. Te aplikacje dotyczące robotyzacji są prawdziwe, czyli takie, które są używane w przemyśle i stąd studenci mogą no, zapoznać się z, z ich funkcjonowaniem w zakresie spawalnictwa, również i natryskiwania, to wszystko obsługują roboty. Również i demonstrujemy te systemy bezpieczeństwa w automatyce, bo jak Państwo wiecie, Politechnika to nie tylko mechanika i budowa maszyn, ale również i automatyka i robotyka, mechatronika, także odpowiednie grupy studenckie. Oczywiście te nasze złącza czy nasze połączenia trzeba badać i mamy taki chyba jedyny w kraju mikroskop akustyczny, czyli badanie nie pod wpływem tylko mikroskopu, ale i pod prześwietlania akustycznego, czyli bez zniszczenia materiału. Natomiast dzisiaj chciałem przedstawić zagadnienia badawcze, które w ramach różnych form projektowych finansowanych przez N C B R, N C, przez również i projekty międzynarodowe, które powodują taki krok naprzód, a również i pewne, pewien projekt, czy, czy projekty związane z tak zwaną szybką ścieżką, czyli we współpracy z przemysłem, które, do których zachęcam. Dotyczy to y, trudno spajalnych materiałów, bo nie mówimy w tej chwili o tych materiałach zwykłych, tylko takich, kiedy jest problem ze spawaniem, dalej z nanoszeniem funkcjonalnych powłok, czyli tym natryskiwaniem i również o technologiach addytywnych, tych, które są akurat u nas wykonywane. Proszę Państwa, z lutowaniem, którą jest technologią dość powszechnie stosowaną w produkcji takiej masowej stosunkowo, ale również i w indywidualnej, to aktualne badania i wynalazki są związane z tym, żeby nałożyć cienkie warstwy pośrednie. Proszę Państwa, tu kłania się cały czas ta, ta, te, te układy, żelaz, układy dwuskładnikowe przynajmniej pierwiastków, z których wynika, że jeżeli fazy międzymetaliczne się gdzieś pojawią, to my spawalnicy już sobie z tym nie poradzimy, bo będzie kruche wszystko, będzie po prostu pękało. I stąd y, trzeba zastosować warstwę pośrednią, naniesioną w jakiś sposób i do której przylotujemy. A również i przecież wiemy, że to lutospawanie na przykład to słynne stali, stali ocynkowanej z aluminium jest możliwe, nie? Tak, bo tam ta, ta warstwa tego cynku nie jest szkodliwa pod względem metalurgicznym. I na tej zasadzie funkcjonują właśnie procesy lutowania, gdzie potrafimy dobrać w sposób tą warstwę pośrednią i ją nanieść. Tutaj przykład z jednej z firm połączenia, połączenia z tutaj takiej stali austenitycznej, takich elementów z miedzianymi za pomocą spoiwa z fosforem. Akurat tam nie może być topnika, a fosfor jest absolutnie szkodliwy w przypadku kontaktu ze stalą i wobec tego jak to zrobić, po prostu, po prostu została nałożona warstewka na stal niklu, a potem miedzi i polutowanie tu pomiędzy tą miedzianą, to taka możliwość jest i tutaj z dużym sukcesem się udało to zrealizować. To można przenieść na bardziej, bardziej takie przykłady związane z przemysłem czy gospodarstwa domowego, czy w jakimś innym, w urządzeniach chłodniczych. Podobna sytuacja na przykład pantografów, gdzie ten element, ten element tutaj to jest stykający się z, z, z przewodem prądowym, jest grafitem, jest kompozytem grafitowym, który to trzeba w jakiś sposób przekazać tą, tą, te przewodzenie elektryczne do, do, do konstrukcji i jak go tam połączyć. No, stosuje się typowo klejenie z jakimiś dodatkami miedzi. Nie jest to zadowalające, wobec tego, wobec tego, wobec tego zaproponowaliśmy i tutaj zastosowanie, że na ten grafit nakłada się miedź, ten, ten czerwony tutaj to mamy, to mamy tutaj miedź i dalej będzie to lutowanie miedzi do akurat w tym przypadku aluminium, czyli i bezkonfliktowo można to, to połączyć. Proszę Państwa, można to przełożyć na inne materiały i tutaj widzimy przykłady akurat czy tytanu, czy, czy stopu aluminium, gdzie lut się w ogóle nie chce rozpłynąć. Jak, natomiast jeżeli my to zastosujemy warstwę pośrednią nałożoną na ten, na ten stop aluminium czy na tytan, to widzimy tutaj ten lut się, lut się po prostu rozpływa. Proszę Państwa, o, przepraszam, ja tutaj te rozwiązania Znalazły, znalazły tutaj nie tylko zastosowanie przemysłowe, ale i, ale i nagrody w, w konkursach S I M P-u. Proszę Państwa, jeden z materiałów stalowych, który spawalnikom na pewno stwarza duże problemy, to jest, są tak zwane blachy sandwichowe, czyli blachy, w których, w których yy, mamy stosowane przede wszystkim w przemyśle motoryzacyjnym, gdzie jest to blacha na przykład stalowa, lita, o grubości zero przecinek trzy dziesiątych milimetra, druga blacha tak samo zero przecinek trzy dziesiątych milimetra, a w środku między nimi jest tworzywo sztuczne. Całość, taka blacha ma grubość, załóżmy, są różne grubości, ale załóżmy jedna zero przecinek sześć, jeden przecinek sześć milimetra. Po co to jest to robione? No po to, żeby to nie było z litej blachy całej wykonane, gdyż jest po prostu lżejsze. I tutaj wzrost zapotrzebowania na te blachy no, idzie, idzie mocno, mocno w górę. Tak, ale te blachy trzeba połączyć przede wszystkim między sobą, a przede wszystkim z inną blachą stalową, która, która w przemyśle motoryzacyjnym występuje, no, o grubości też powiedzmy jeden milimetr, półtora milimetra. Ale jak połączyć? Połączyć typowo w przemyśle motoryzacyjnym używa się zgrzewania punktowego. Jak zgrzać punktowo, jeżeli prąd będziemy przepuszczać przez te dwie, przez te dwie blachy, ale on tu nie przejdzie, bo tu jest tworzywo sztuczne. Wobec tego trzeba to jakoś z tym, z tym sobie poradzić. To jest świeży temat. Właśnie w czerwcu, w początku czerwca się zakończył taki projekt polsko-niemiecki, polsko-niemiecko-belgijski, w którym uczestniczyliśmy, dotyczący łączenia. My byliśmy tu odpowiedzialni za łączenie i zrobiliśmy tutaj duży postęp, że można te blachy zgrzewać punktowo pod jednym warunkiem, że umieścimy dodatkowo ele-, ultradźwiękowy generator, który poprzez działanie tych ultradźwięków rozbije ten tworzywo w miejscu zgrzewania, w tym miejscu zgrzewania. I proszę Państwa, to rozwiązanie okazało się bardzo skuteczne. Wcześniej próbowano to podgrzewać, to czasu potrzeba, mocno zadymiało stanowisko, natomiast tu ultradźwięki zaprzągnięte nie tylko do obrazu, żebyśmy widzieli jakieś obrazy czy naszych wad spawalniczych, czy, czy jak mamy w medycynie naszych, naszych elementów tutaj wewnętrznych, to mogą być używane również do wytwarzania, to są oczywiście ultradźwięki mocy, do rozbicia tej warstwy, warstwy tworzywa sztucznego i przez to uzyskanie, uzyskanie połączenia. W tych połączeniach oczywiście to tworzywo sztuczne jest tam przepchnięte troszeczkę na zewnątrz. Proszę Państwa, bardzo silną i bardzo mocno zajmujemy się sprawami nanoszenia powłok tych funkcjonalnych. Jedną z takich metod, która jest rozwijana, jest, jest metoda cold spray. Nanoszenie powłok metodą natryskiwania odbywa się w większości przypadków z proszku materiału. W przypadku cold sprayu ten, ten proszek materiału jest, o przepraszam, jest, ten proszek materiału jest, jest dostarczany do, do tak zwanej dyszy de Lavala, która pozwala, dlaczego ja tutaj nie potrafię? No, wynik półtorocznego nieużywania tych, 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 tych przyrządów jest i wylatuje ten z dyszy do, o, tutaj z tej dyszy z dużą szybkością, czyli proszek wylatuje z dużą szybkością, jak przy piaskowaniu, albo nawet szybciej, tylko że trzeba tak dobrać tą prędkość, żeby te ziarna proszku nie odprysnęły, tylko osadziły się na tym materiale. To jest też pewna sztuka, ale można to, to dokonać. I co jest istotne, ta warstwa nie, wy, nie jest nagrzewana. To jest po prostu proszek narzucony i który się przyklei do tej powierzchni. To powoduje szereg zastosowań, więc tutaj nie ma tej temperatury, jest duża ciągłość tej, tej powierzchni, nie ma tam takich wad w środku, bo, bo się nic nie, nie, nie nagrzewało, nic się nie topiło. I tu takie przykłady naniesienia takiej powierzchni na, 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 met, na metal, jako do akurat miejscowych, miejscowego nalutowania, do tutaj jako powłoki galwaniczne, czyli tutaj nanoszone na, na jakieś przewody jako cynowe, czy tutaj jako, jako właśnie osłona przed, przed jakąś tam korozją. To chodziło o te połączenia miedź, miedź aluminium. Również i można nałożyć nawet w jednym przejściu grube powłoki takie, czyli można tutaj stosować to do, do jakiejś technik generatywnych. Grube powłoki, jak również i powłoki na tworzywo sztuczne, na, bo tam nie ma temperatur, na szkło.
Tu przykład jakichś napraw, napraw dla przemysłu rzemieślniczego związanego z jakimiś samochodami, które tam się wybrały. O, tutaj też powierzchnie naniesione na takie elementy akurat aluminiowe, tam jest na tworzywo sztuczne. Ten rodzaj natryskiwania zimnym, zimnego, czyli cold spray, jest rozwijany i szukany pewnych rozwiązań. Wiem, że na przykład stosowany jest w przypadku obróbki skrawaniem, gdzie ktoś na przykład w elementach aluminiowych okazała się jakaś pora, więc wyrób jest do wyrzucenia albo go z, naprawimy w ten sposób, że jest to natryskiwanie. To jest stosunkowo nowe i jest rozwijane. Między innymi się okazało, że można nanosić nie tylko elementy, nie tylko materiał metaliczny, ale również i cząstki ceramiczne, czyli one się mogą tam zakleszczyć i w tej, poprzez to, poprzez to narzucenie mogą się zakleszczyć i, i nanieść na, na powierzchnię, bo nie zawsze nam należy, zależy na tym, jak mamy przy spawaniu, że to musi się trzymać tak mocno. Może być do niektórych przypadków znacznie mniejsze, znacznie mniejsze trzymanie się tego elementu, ale sposób naniesienia jest, jest dosyć prosty i to jest rozwijane w, w różnych projektach, czyli badawczych, jak to można zrobić, również w aspekcie również i technologicznym, na przykład nanoszenie topnika jakiegoś tam na duże powierzchnie. Inną rozwinięciem tej technologii jest tu inny projekt, który służy do, żeby, do tego, żebyśmy materiał w podobny sposób nanosili na elastyczne materiały, czyli na przykład na, tworzy, na, na pewne ubranie, po to, żeby ro, zrobić rodzaj drukarki do yy, nanoszenia tych, tego materiału na powierzchnię, może i drukarki, które będą przewodzić prąd, które mogą w inny sposób być, być potrzebne. To, to jest wszystko, to jest w tej chwili akurat ten projekt realizowany. Proszę Państwa, natryskiwanie jest również, stwarza możliwość natryskiwania materiałów, które będą tworzyły powłoki do pracy w wysokich temperaturach, na jakieś bariery cieplne. No, takim typowym my tego nie robimy, ale tu jest przykład, że stosuje się to w przemyśle lotniczym w szczególności, ale nie oznacza to, że nie można zastosować do innych przypadków, które, które Państwo być może stosujecie. No, wracając do tego właśnie tej idei, no to polega to na tym, że, że Mamy materiał, który chcemy chronić, bo inaczej on się będzie tu utleniał i wobec tego tutaj nanosimy, nanosimy powierzchnię, który, warstwę, która będzie, będzie tą warstwą ochronną. Tu mamy takie zdjęcia z, widok, z widokiem tych warstw nanoszonej. Oczywiście, żeby tutaj te warstwy nanieść, to trzeba oczywiście parametry, trzeba odpowiedni układ tej warstwy zrobić. Różnymi metodami to można nanieść, czyli na przykład my tutaj nanosimy tą właśnie plazmowo, tutaj mamy metodami P V D, które są bardzo kosztowne i, i oczywiście taka warstwa naniesiona wymaga badań, te badania przewodności cieplnej, badania tutaj właśnie mamy porównawcze tych przewodności cieplnej, odporności na wstrząsy, na, na tutaj długotrwałe testy w podwyższonych temperaturach dotyczące symulacji warunków zewnętrznych. Te, takie warstwy są wykonywane i tutaj współpracujemy przede wszystkim z oprócz nas z, uniwers- z Fraunhoferem z Drezna i z Uniwersytetem Limoges we Francji. Inne to właśnie ten doktorat, który się właśnie obronił teraz we wtorek, pani Monika Michalak, gdzie natryskiwanie metodą plazmową warstw odpornych na, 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 o, o zwiększonym odporności na tarcie, czyli do normalnego A L dwa O trzy natryskiwanego, natryskiwanego na, na tutaj akurat próbkę, dokładany jest proszek T I O dwa tytanu, który powoduje lepszą, mniejszy współczynnik tarcia. Przy czym dzisiaj na to nanoszenie to nie jest proszek nasypywany, bo proszek to, żeby mógł, mógł być przekazywany, musi mieć rząd czterdziestu mikrometrów wymiar, natomiast to wymaga jego przetopienia, więc to jest większa energia, więc znacznie lepiej zastosować proszek o poniżej jednego mikrometra, czyli submikrometryczny, który, ale żeby on mógł dojść tutaj, przejść, to trzeba go podać w, w suspensji, czyli w jakimś zawiesinie alkoholu na przykład, i wobec tego w tej plaźmie alkohol wyparuje, a te maleńkie cząsteczki zostaną tutaj naniesione. Tak samo można to zrobić przy, przy wysokociśnieniowym, przy naddźwiękowym, czyli H F O F, gdzie są narzucane z zawiesin. I to jest element nowości, że z zawiesin i właśnie my przebadaliśmy z tym dodatkiem tytanu i uzyskaliśmy bardzo pozytywne właściwości. I tutaj jest, jest dlaczego ten, ten rodzaj jest rozpatrywany. Tu mamy przykład, przykład, kiedy mamy w normalnej A P S, czyli plazmie powietrznej, a tutaj mamy ponaddźwiękowo, że nie ma tylu, tylu wtrąceń i stąd ta warstwa jest lepsza do zastosowania. Oczywiście napawanie możemy stosować również do regeneracji i w tym przypadku napawanie, czyli to rodzaj tego spawania, odmianę, z tym, że no dzisiaj przedsiębiorstwa chcą, żeby to było w jakimś systemie, nie to napawanie, że spawać tylko napawa. I my wobec tego zajmujemy się tutaj modelowaniem tego procesu. Tu na przykładzie narzędzi kuźniczych ten projekt jest aktualnie realizowany, czyli do kucia określonych elementów, w które <clears throat> te matryce, te matryce ulegają zniszczeniu w określonych miejscach. Do tej pory, do tej pory naprawa takich matryc odbywała się w ten sposób, że jeżeli uległo zniszczeniu, zauważono to, obrabiano poprzez skrawanie całość, całość równo napawano, a potem dalej obrabiano na określoną formę. My tutaj realizujemy projekt, w którym wykorzystujemy, wykorzystujemy tą możliwość skanowania, skanowania tych powierzchni i określenia, w którym miejscu trzeba ile napawać. Oczywiście, żeby to zrobić, to tego napawania wymaga to zrobotyzowanego procesu, zintegrowanego w całe, w całe stanowisko. I nad tym w tej chwili pracujemy. Oczywiście technologie addytywne są tutaj też pewną przyszłością, zwłaszcza wskutek tej indywidualizacji pewnych, pewnych zastosowań elementów. I <clears throat> tu różnymi metodami możemy tą, to wytwarzanie prowadzić. Jedną z metod, jednym z bardzo ciekawych materiałów, które można zastosować, są materiały amorficzne. Czym one, czyli rodzaj szkła, które różnica między tym materiałem a naszą blachą czy naszym jakimś innym stopem polega głównie na tym, że oprócz wskutek tej różnicy strukturalnej, że one mają wytrzymałość rzędu trzech tysięcy megapaskali. Czyli jest to bardzo atrakcyjne dla projektantów i dla ewentualnych wykonawców, tylko jest jeden problem. Żeby taki materiał uzyskać, to trzeba ogromnych prędkości chłodzenia, żeby zatrzymać w tej postaci amorficznej. I znane są już zastosowania, jako taśmy na przykład, ale one są taśmy, bardzo cienkie materiały, bo takie można schłodzić w trakcie produkcji. My tutaj podjęliśmy się takiej próby wspólnie z Z Uniwersytetem w Chemnitz opracowania możliwości, o, przepraszam, znowu opracowania nanoszenia, nanoszenia, oj, oj, jeszcze raz, nanoszenia tych materiałów, które otrzymaliśmy, które wykonaliśmy w postaci proszku amorficznego. I tutaj mamy tutaj wygląd tego proszków amorficznego o różnych składach, ale teraz z tego proszku trzeba zrobić warstwę. I tę warstwę robiliśmy poprzez przetapianie laserowe i natryskiwanie plazmowe. Wynik był stosunkowo dobry, uzyskaliśmy około tysiąc pięćset megapaskali wytrzymałość, ale to nie jest w zupełności, natomiast wyszło z tego, że jest tego ciepła mimo tego lasera czy tego natryskiwania za dużo i wobec tego uzyskaliśmy kolejny projekt, już tym razem z N C N-u, na to, żeby zbudować takie stanowisko laserowe bardzo małej energii, które pozwoli tylko szczepić te cząstki, które następnie będą tam właśnie w niskich temperaturach dalej łączone, żeby uzyskać ten materiał grubszy o tej dużej wytrzymałości. Proszę Państwa, te techniki addytywne to dysponujemy profesjonalnym, przemysłowym procesem wytwarzania elementów z, z, między innymi z tworzyw sztucznych, gdzie nie stosuje się lasera, czyli to nie jest to laserowe przetapianie, tylko przy pomocy tutaj energii, energii świetlnej i to jest przemysłowe i tu mamy przykłady takich produkcji elementów, które były, był element stalowy, tak wygląda przemysłowy, można w różnych siatkach. Te wymiarowo to jest produkcyjne, to jest wymiar dość dużej komory, umożliwianie produkcji dwadzieścia cztery godziny na dobę, także tutaj i bez przerwy te urządzenia tam u nas pracują pod kątem zastosowań przemysłowych. Tu jeden z takich przy-, przykładów dla jednej z firm przemysłu samochodowego, że zamiast metalowego taki element został wykonany i, i bardzo szybko i, i znacznie taniej. Tu jest przykład elementów dostosowanych do głowic drukujących, w których ilość tej technologii C N C stosowanej do, do wykonania tych elementów czy, czy obróbki skrawanej była stosunkowo duża i droga, natomiast można to zaprojektować i wykonać w tej technologii. To nie stanowi problemu, to stosujemy.
Pewnym nowym rozwiązaniem jest drukowanie z filamentów kompozytowych, to znaczy na innej drukarce, zwykłych w zasadzie drukarkach, w których ten proszek, który z tego się wytwarza elementy, nie jest tworzywem sztucznym, tylko jest metalem z pewnym powleczeniem, tworzywem sztucznym, w którym można wykonać te elementy. To jest w tej chwili na etapie, na etapie badań, w których można wykonać te elementy i żeby, z tym, że jest potrzebna operacja po wykonaniu tych elementów, operacja spiekania jeszcze. No jesteśmy, tak jak tu pokazujemy, na etapie badań, że będziemy sprawdzać, jaka jest wytrzymałość również i na próbkach udarnościowych. Proszę Państwa, te badania w różny sposób są przekazywane do, do przemysłu i tu współpracujemy, jak wspomniałem, z przemysłem w ramach tych szybkich ścieżek. Natomiast nie byłoby to możliwe, gdyby do tych przedsiębiorstw, do tych zakładów i również dzisiaj na sali tutaj nie byli inżynierowie I W, który, którzy tutaj, no jedna z edycji jest i którzy wspólnie z Instytutem Spawalnictwa są, są, są po prostu kształceni, żeby stanowić tą, tą kadrę spawalniczą w zakładach i jest to, jak tutaj wielokrotnie powtarzam, jest to ogromna siła polskiego przemysłu, że posiada tą wykwalifikowaną kadrę inżynierską, nie mówiąc już o spawaczach, która umożliwia tą jakość spawalniczą, jakość złączy spawanych i wobec tego uzyskiwanie zleceń i wykonawstwo odpowiedzialnych konstrukcji. Także bardzo się z tego cieszymy, że, że swego czasu właśnie Instytut Spawalnictwa podjął te działania i to są tysiące inżynierów, którzy tu ma, którzy tak uczestniczą i stanowią gron. Dlatego się ogromnie cieszę, że Państwo tu są na sali i pracują w tej branży i są też otwarci na pewne innowacje, które trzeba wprowadzać, ale, ale to spokojnie, z pewną odpowiedzialnością. Bardzo dziękuję Państwu. Dziękuję bardzo.